Siemanko drodzy widzowie, słuchajcie, moja 80 jeździ, cieszę się już nią jako daily, mam czym jeździć na co dzień, także przyszedł czas na A6. Mogę ją śmiało pociąć, zdewastować i wrzucić do worka ze wszystkimi never ending projektami. Aż Bartek zrobił dziwną minę. <laughs> Także słuchajcie, przyszedł czas na A6. Była to zwykła wersja, znaczy nie taka do końca zwykła, bo Quattro w sedanie 2.7 Biturbo niestety miała fabryczny defekt w postaci Tiptronika na pokładzie. Jak to mówią, awaria podstawą tuningu, także wychodzi na to, że muszę stuningować cały samochód od kół po sam dach. Wiecie, teraz fani BMW powinni się cieszyć, bo tak, w tym Audi zepsuło się totalnie wszystko. Totalnie wszystko. Hamulce się skończyły, zawieszenie się skończyło, popękały sprężyny, wylały się amortyzatory, zardzewiała cała dookoła i jeszcze na koniec rozwalił się Tiptronic, a chwilę przed tym padła instalacja gazowa i jeździł tylko na benzynie, co tak naprawdę do tej pory odbija mi się czkawką. No na szczęście, w sumie to powiem wam, że jak jeździłem na benzynie, to nawet chyba jako zbawienie, że ten Tiptronic padł. No, trzeba przyznać. Tak, bo już bym był bankrutem, pewnie już bym zaczął wyprzedawać narzędzia z warsztatu, a tak to zepsuła się, więc przestałem ją tankować. Genialne rozwiązanie, naprawdę. Czyli Tiptronic, jak się popsuje, to jest szczęście w nieszczęściu, że się zepsuł. Tak.
No, tak jak się zepsuł, to gdzie wszędzie jeździłeś, że zaoszczędziłeś? Czym?
Czym?
No czym?
Czerwonym Golfem trójką.
A wcześniej?
A wcześniej? Bartka Volvo.
O, no.
O! No. Przydał się operator, kochany jest, to muszę tak właśnie tu, żeby się nie czepiał, to tak, Bartek jest kochany, pomógł bardzo, no woził mnie, po prostu było super. No to słuchajcie, opowiem wam parę słów o tym samochodzie, co planuję. W sumie to już wymieniłem, co się zepsuło, więc wiecie, że to będzie wymieniane. I oczywiście wszystko to, co się zepsuło, nie będzie wymieniane na jakieś seryjne części, tylko będziemy od razu robić tuningi i przeróbki. Zacznę od skrzyni, czyli wlatuje sześciobiegowy manual, prawilny, jedyny słuszny do tego silnika. Akurat mam cały swap, kupiłem z 3-litrowego ASN-a poliftowego, no to takie w miarę fajne przełożenia powinna mieć ta skrzynia. Hamulce padły całe i z przodu będzie taki mały, mały big brake. Zapraszam, zapraszam tutaj do stolika, bo mam tutaj ekspozycję taką zrobiłem dla was, moi kochani widzowie. Słuchajcie, naprzód wlatuje taka tarcza, to jest tarcza z A5, ona ma 357 mm średnicy. Do tego jest zacisk dwutłokowy z A8D3, fajny taki dosyć, aluminiowy, lekki, spodoba mi się to w nim. Dwutłokowy, już mówiłem chyba. I to wszystko będzie zamontowane na zwrotnicy z S6C5, ponieważ kupiłem całe szerokie, bo... A dobra, do tego wrócimy. Mam zawieszenie od S6, dobra, na razie tyle. Mamy całe zwrotnice, aluminiowe sanki na tył, aluminiowe zwrotnice z S-ki, szerokie piasty z S-ki, także siadam i plug and play, to jest taki fajny, tani sposób na zrobienie upgrade'u, to już powinno spoko hamować. I teraz tak, a propos No to tu mam z jakiejś, to jest jakiś tam chyba B8 Audi, jakieś suwy niektóre, jakieś Porsche chyba Macan na tym jeździ. To jest tarcza 330 mm, wentylowana oczywiście i to jest, trochę mi się ubrudziła, bo z komina sadza leciała, no taki wypadek przy pracy. No ale to nic, zmyje się. I to jest na tył 330, do tego jest taki fajny zestaw jednotłokowy. Jarzmo jest z RS6 C5, natomiast zacisk z tłoczkiem 41 mm od busa Volkswagena T5. No i te klocki są chyba w komplecie też z B8 do tego, z tego co kojarzę. I to wszystko, żeby nam ładnie na szerokim zawieszeniu wyglądało, to mamy do tego pakiet felg z R8, znaczy pakiet, komplet felg z R8, tak. I to są wszystkie w jednakowym rozmiarze, 18 cali i szerokości 10,5 cala, także jest no ekstremalnie szeroko, bardziej mnie ten przód martwi, bo to już naprawdę jest szerokie koło jak na przednią oś, ale do quattro muszą być 4 jednakowe, także po prostu lądują felgi z R8. Fajnie już je spasowałem, żeby udało się je w ogóle założyć na tą zwrotnicę, mimo że S6 ma bardziej odsadzoną piastę, jest szerzej, to mimo to musiałem dać dystans 30 mm z przodu i z tyłu, żeby felga nie dotykała zwrotnicy, a w przypadku tylnego zawieszenia, żeby nie dotykała sprężyny od zawieszenia. Także musiałem dać 4 dystanse po 30 mm. Spasowałem sobie to wszystko w ogóle przed nagraniem tego odcinka, przed zaczęciem serii z Audi A6. Na początku gdzieś tam na live'ach sobie wstępnie wszystko przymierzaliśmy, bo chciałem wiedzieć, na czym stoję, bo tak dużo części kupiłem, ale powiedzmy, że chciałem się przekonać najpierw na własnej skórze, czy to wszystko będzie do siebie pasować, czego jeszcze nie mam, co mi brakuje, żeby wiedzieć, na czym stoję i dopiero zacząć nagrywać. Także wstępnie mam już wszystko popasowane. Dobra, jak już skończyliśmy temat zawieszenia szerokiego, no to tutaj, Bartku, możemy zmienić kadr teraz. Mam przymierzony z przodu, na razie to jest po prostu tak jeszcze nie docelowo zamontowany, ale przypasowany cały przód z S6, tak samo z S6C5. Są to szerokie aluminiowe błotniki. O, jak mnie wygonił? No, przepraszam, mogę?
No i widać, zasłaniasz wszystko. Tak.
No dobra, patrzcie, jakie ładne, szerokie błotniczki, to wygląda przesłodko. I teraz to są koła, w sumie z drugiej strony, a nie, prawe tylne możesz nagrać, bo jest taka felga, która ona na oryginalnych błotnikach, powiedzmy, że była w miarę fajnie spasowana, to możemy do tyłu przejść, żeby mniej więcej pokazać widzom, jaka jest różnica, nie? O, w miarę dobrze to wygląda? Chyba widać. No i teraz możesz sobie obrócić się i przód z tej strony pokazać. No. Także jest parę centymetrów szerzej. Oczywiście nie obyło się bez problemów, bo jest cała masa problemów ze spasowaniem tego przodu, ale powiedzmy, że nie trzeba za wiele ciąć i przerabiać. Da się to jakoś tam mniej więcej odrobiną sprytu poprzerabiać, żeby pasowało, bo to jest, no wiadomo, SK miała V8 i żeby udało się ten wielki piec z przodu upchnąć, powiesić na przednim zderzaku ten wielki silnik V8, to musieli mu o 3 czy 4 cm mordę do przodu wysunąć. Także maska jest inna, Zderzak jest inny, błotniki są inne i w ogóle patrzcie, tutaj o, pokażę wam taki pierwsza przeszkoda, spójrzcie, jeśli lampę jakoś tam plus minus spasuje, to tu brakuje właśnie te 4 cm, jest pas przedni za głęboko. Także albo będziemy po prostu przerabiać uchwyty w lampach i wysuwać to na zewnątrz, albo cały przedni pas wyciągniemy, po prostu damy między podłużnice takie dystanse aluminiowe i tutaj te śruby tak samo zrobimy taką fajną jakiś nazwijmy to adapter, tak? Błotnik natomiast też się nie do końca trzyma, bo z trzech śrub tylko ta środkowa się pokrywa. A tutaj patrz, Bartku, nagraj w tym miejscu. No tu będziemy, tutaj wystarczy wywiercić otwór, bo tu jest otwór na gwint na śrubę. No i tutaj jest też taka sytuacja, że jest otwór w błotniku, a nic pod spodem. Także tutaj byśmy musieli jakiś gwint zrobić, żeby to wszystko się trzymało i żeby można było ładnie szczeliny wyregulować i żeby to się trzymało w kupie. No i co? Kolejny problem jest tutaj, że mamy zderzak. To jest od zwykłej poliftowej wersji, no i oczywiście jest krótszy, no bo mówię, to są te kilka centymetrów, które brakuje. Poza tym inny ma tutaj profil, no przez to, że jest wyciągnięte nad kole, ten błotnik taki tutaj jest bardziej wypukły, no to ten dół też się nie zgadza. Ale to nie jest problem, bo z tym się liczyłem, wiedziałem, że tak będzie oczywiście. Zderzak od Eski jest drogi bardzo, lampy od Eski są drogie, pas przedni z chłodnicami ze wszystkim też jest drogi. I nie bardzo widzi mi się teraz kolejne jakieś grube tysiące tutaj wsadzać, jak wiem, że jestem w stanie to sobie tam swoimi sposobami poprzerabiać, tak że będzie dobrze i tanio. No także dół zderzaka będę zupełnie przerabiał, chcę taki customowy zrobić. Taki troszkę coś pomiędzy RS-em, RS6C5, a RS-em B5, RS4 B5, tak, coś pomiędzy i jeszcze do tego wrzucę jakąś taką swoją wizję, jakieś takie swoje smaczki do tego zderzaka, także cały dół po prostu od listwy w dół prawdopodobnie zostanie tylko góra, a tutaj będzie już moja inwencja twórcza w tym. Także to tyle. Słuchajcie, dzisiaj na odcinku skupimy się trochę na blacharce, bo tak poopowiadam wam mniej więcej, co chcę zrobić, ale dobra, jeszcze nim przejdę do tyłu, to po prostu lećmy po kolei. Do środka mamy kupione Recaro, no nie są to niestety z RS-a, czyli to są fotele Recaro, ale nie mają wytłoczonego RS6. No tym się różnią po prostu S-kowe od RS-a, że nie mają tego wytłoczenia. No jest to taki fajny smaczek, ale no niestety, no ciężko jest kupić, nie stać mnie na po prostu wszystko, żeby kupować RS-owe, no nie? Grille, nie grille, to wszystko tam jest w tysiącach idzie, także ten projekt byłby zupełnie... Teraz jest już bezsensowny, umówmy się, bo zaraz i tak wiem, że w komentarzach napiszecie mi, że nie ma sensu, że się nie opłaca i tak dalej. Ale dla mnie się opłaca, ja mam ochotę, chcę to robić, chcę to dla was nagrać, chcemy cały proces pokazać, no i później się cieszyć tym samochodem. 80 też się nie opłacała, ale teraz mnie cieszy, nawet bardzo mnie cieszy, jeżdżę sobie, chwalę sobie, więc mam nadzieję, że i z tym samochodem tak będzie. Także dobra, lecimy dalej. Przejdźmy teraz do tylnych błotników. No tutaj już widzicie też w ramach eksperymentu takiego, żeby się przekonać, czy to będzie pasować, już wyciąłem tylny błotnik i mam przymierzony szeroki. W sumie to pójdę po niego, od razu przymierzymy, tak Bartek?
Dobra. Później będziemy pasować, przymierzać, także tak to wygląda. Wewnętrzne nadkole też mamy wycięte, będziemy musieli niestety je wstawić. I teraz słuchajcie, od razu odpowiem na pytania, bo domyślam się, że dużo osób w komentarzach będzie pytało, czemu nie cały błotnik, czemu nie całe poszycie wstawiać po zgrzewach, tylko znowu będę w połowie spawał, jak jakiś, wiecie, jak jakiś amator i tak dalej. No to powiem wam tak, że szeroką budę w sedanie, no to jest dosyć rzadka sprawa. No mi się trafiła akurat w Avancie, że po prostu tam na grupie znalazłem gościa, który S6 C5 w Avancie rozbierał na części. Właśnie od niego kupiłem cały pakiet, właśnie całe zawieszenie, wnętrze, no i całe body. Tak naprawdę kupiłem cały tyłek odcięty przed słupkiem, że po prostu całą tylną podłogę, cały tył auta dostałem, przednie błotniki w komplecie z maską. No tylko bez zderzaka i lamp oczywiście, bo to się bardzo szybko sprzedaje, to jest bardzo chodliwy temat i drogi, no nie? Także ja sobie później na spokojnie dokupiłem tylko zwykłe poliftowe lampy i poliftowy zderzak. Natomiast ten tyłek mam, ten tył auta od Avanta, także padła decyzja, że zaraz tu za przetłoczeniem po prostu wycinamy i będzie to wstawione w ten sposób. A teraz tak, czemu tutaj z całą wnęką i z tym kawałkiem progu, a nie w ten sposób dalej jechać? Bo chcę zrobić, to ogólnie ma być taki fake RS. Nie chcę robić na S-kę tego samochodu, tylko chcę zrobić na RS-a. RS-ów w sedanie jeździ bardzo mało, ogólnie RS-ów jest mało, a jeszcze RS-ów w sedanie to już w ogóle jest mega mało i są drogie. I ja chcę zrobić fake RS-a, ale wiadomo, RS ma szerokie progi też. SK ma tylko wyciągnięte nadkola, tu błotniki, a RS do tego ma jeszcze całe poszerzone progi. I ja chcę zrobić coś takiego, tylko pójść znowu o krok dalej, bo chcę się bardzo mocno sugerować RS-em, ale dorzucić gdzieś tam swój pierwiastek do tego, także od razu usuwając wadę tego samochodu, bo moim zdaniem rdzewiejące doły drzwi i te listwy to jest wada tego samochodu. To są takie gumowo-metalowe bryły na dole drzwi, które puchną, gdzieś tam odkształcają się i pod nimi rodzi się chora ilość rdzy. Także zapadła decyzja, że drzwi będę obcinał równo tutaj i zaślepiał od spodu. Będę skracał drzwi właśnie o te kilka centymetrów, o tyle, ile właśnie zajmuje ta listwa i próg będzie sięgał dotąd. Także próg zamontuję wyżej i będzie bardziej odsadzony. Także no dosyć duża ingerencja, będzie to taki troszkę stylizowany tym RS-em, ale nie do końca też będzie to odzwierciedlenie. Po prostu muszę tutaj mieć jakieś, że tak powiem, swoją wizję spełnić, tak jak mi się to podoba, bo nieraz powtarzałem, że moje auta robię tak, jak mi się podobają i robię je dla siebie, nie z myślą o sprzedaży, nie z myślą o jakichś inwestycjach i tak dalej, tylko z myślą o tym, żeby codziennie rano, jak będę do niego wsiadał, żeby mnie cieszył i żeby mi się podobał. Także słuchajcie, jeszcze a propos od razu odpowiem, pewnie wiele osób będzie się zastanawiać, czemu nie kupić Eski na przykład, albo nie kupić, nie wiem, bo tutaj tak naprawdę częściej też dużo pieniędzy i dużo pracy, czy gdzieś tam jakiegoś RS-a znaleźć, no RS może poza jakimś zasięgiem finansowym jest, ale na przykład S-kę da się kupić, bo już tak, już gdzieś tam w poprzednich jakichś filmach i pod live'ami były komentarze, że S-kę można kupić za 10 tysięcy i się cieszyć. No ja bym się nie cieszył z S-ki, bo tak, większość S-ek to jest Avant, co już dla mnie po prostu odpada, bo nie lubię Avantów, dla mnie musi być sedan, A6 tylko w sedanie. A4 akceptuję B5 w Avancie, bo mi się podobają, ale C5 musi być tylko sedan albo nic, albo sedan, albo nic. Druga sprawa, tutaj będę miał manual wrzucony i mam silnik 2.7 biturbo, czyli w połączeniu z napędem Quattro i z budą w sedanie, no to jest naprawdę fajna konfiguracja. Naprawdę to jest taki mój ideał, że to jest sedan, Quattro, manual i biturbo pod maską. To jest taki naprawdę konfiguracja moim zdaniem najsłuszniejsza. SK ma ten 4.2 silnik, kto wie, no to jest kłopotliwy silnik, nie trzyma mocy, są różne bardzo, jest drogi w utrzymaniu i proszę mi nie płakać w komentarzach, że się nie znam, bo jest drogi w utrzymaniu ten silnik, każde V8 z tych lat jest drogie w utrzymaniu, tam jest cała masa kłopotów w tych silnikach i co byśmy nie ruszyli, to są tysiące złotych na cokolwiek, żeby przy nim zrobić. Biturbo też do tanich nie należy, ale uważam, że jest dużo wdzięczniejszym silnikiem i dużo bardziej sensownym. Też jest bardzo podatny na modyfikacje, na podniesienie mocy. Do tego jest lżejszy o te dwa cylindry, łatwiej się mieści właśnie w karoserii. Wydaje mi się, że nawet jest no bardziej popularny do tuningu. Na każdym kroku będzie mniej problemów z nim. No i nie wisi na tym zderzaku ta wielka V8, to ja się tym kieruję. No i mówię, ja mam już w zasadzie na zapas 3 skrzynie kupione do tego silnika, sześciobiegowe, które dobrze współpracują z tym 2.7 biturbo. No niestety z tym 4.2 silnikiem, no to już tam różnie bywa. To jest taka prawilna skrzynia do 4.2, to też manual kupę pieniędzy kosztuje. W każdym razie, nie w każdym razie, tylko właśnie to są to, co mnie motywuje do zrobienia tego samochodu, a nie kupienia po prostu innego, bo tyle, ile kosztowały mnie poszczególne części, tam felgi, zawieszenie, wnętrze, te błotniki, no to tak, ja już za to bym kupił sobie S-kę, tylko że ta S-ka by wymagała pewnie taka za 10-15 tysięcy S-ka by wymagała, żeby wsadzić w nią jeszcze 40 tysięcy, no i dalej nie byłoby to, co mi się marzy. Także od razu mówię, tak postanowiłem, tak sobie wymyśliłem i tak będziemy robić ten samochód. Mówiłem już o tylnych błotnikach? Dobra, to słuchajcie, żeby nie było, pierwszy odcinek to jest taki pilot tak naprawdę, wprowadzenie, powiedzenie, co w ogóle chcę z tym zrobić, przedstawienie postaci, przedstawienie wszystkich problemów. Ale popracujemy też dzisiaj troszeczkę. Chcę. Oczywiście przed nagrywaniem, tak jak wspomniałem wcześniej, wyciąłem ten błotnik, żeby sobie po prostu zrobić przymiarkę i zobaczyć, czy to będzie pasować, zobaczyć wizualnie też, jak to wygląda. Natomiast teraz chcę rozwiercić cały próg. Zobaczycie też, że w zasadzie ten próg też wymagałby jakiejś interwencji, no bo już auto ma 24 lata, no i gdzieś tam też się wdarła korozja, tutaj wiecie, w miejscach, gdzie się podnosi zalewarek, znaczy gdzie się podstawia lewarek. No i ogólnie są tutaj plastikowe nakładki, pod którymi tak naprawdę łopata piachu wypadła, jak je odkręciłem. I bardzo dużo jest takich ognisk korozji, których chcę się pozbyć. Tylko ja już nie chcę po prostu montować z powrotem tych plastikowych nakładek, tylko rozwiercę próg i już będę chciał zamontować próg, który ma mieć docelowo kształt Ma być ostatnią warstwą. Próg ma być po prostu ostatnią warstwą, czyli będą progi metalowe, nie będzie żadnych nakładek. No i musi być odzwierciedlone po prostu jakiś tam kształt taki, jak sobie w głowie wymyślę już. No taki niby RS, ale jednak znowu z jakimiś tam kolejnymi smaczkami ode mnie. No, także co jeszcze możemy? Dobra, tylny zderzak to już będzie za dużo, to następnym razem po prostu jeszcze jest w ogóle niespasowany, więc będzie też z dwóch jeden spawany, bo dół mamy z Avanta od Eski, a górę niestety po prostu, znaczy niestety, no górę <laughs> mamy od mojego zderzaka tutaj oryginalnego od tego samochodu. Eska ma szerszy ten dół, ma fajny dyfuzor taki, miejsca na dwie rury wydechowe, parktroniki, czyli taki jak potrzebuję, taki jak chcę. No i będziemy rzeźbić z dwóch jeden. No ale do tego przejdziemy, bo to by było za dużo jak na jeden odcinek. Także słuchajcie, bujamy auto na bok, tak jak M5 robiliśmy, zawsze była pochylona z jednej strony i robiłem jedną stronę, później na drugą stronę przechylaliśmy. Także dobra, dzisiaj sobie dźwigniemy to auto i rozwiercimy próg i będziemy dumać co dalej. Tak, więc biorę się za robotę. Dobra, podniesiemy gruza, zabezpieczymy sobie tymi dwoma kobyłkami, żeby było bezpiecznie, ale nie wiem, ta A6 jest taka ciężka, że trochę boję się za jedno koło, także będziemy dźwigać jednocześnie za próg i za koło dwoma podnośnikami. Zresztą temu w 86 skończyło się UDT badanie, także wiecie, średnio. No nic, czy to dobry pomysł, to się okaże. A można z pasy sprawdzić od razu, nie? <laughs> Nie mam pojęcia, za co tu podeprzeć. Za miskę olejową? Wygląda na solidną. Dobrze, że nie ma skrzyni i wydechu, to jej lżej trochę. Ty, na serio, bo tak, ja potrzebuję rozwiercać próg, więc za te elementy, gdzie się podstawia lewarek, gdzie są przewidziane, no nie mogę za bardzo. Tutaj jest płaska podłoga, nie ma punktu zaczepienia. W M5 było fajnie, bo jednak podłużnica tutaj szła, zupełnie inna konstrukcja jak w Audi. Także nie powiem, bo było łatwiej, tu muszę trochę pomyśleć. Mam pomysł. Po prostu zablokujemy, tutaj za koło zablokujemy, a z przodu dalej nie wiem. Dobra. To jest jeszcze nieprzerobiona maszyna i widły są za wąsko, znaczy za wąsko są, że nie da się tak wjechać pod koło. Ale zrobimy tak, także opuścimy teraz. Tu lewarkiem przód podniosę, żeby mógł widły wsunąć pod koło. Tak, i tak dźwigniemy. Dobra, bo nie ma sensu tak na siłę kombinować. Nie chciałbym gdzieś zagiąć czegoś od spodu, bo jednak ten rdzeń auta <laughs> musi zostać, nie? No wyłaź. Wstrętny bydlaku. Po zrobieniu porządku wszystko sobie poprzekładałem, poukładałem i teraz nie umiem się odnaleźć. Dobra, wygląda dobrze. Wygląda dobrze. Ewentualnie asekuracyjnie podjedziemy sobie tym podnośnikiem jeszcze pod koło, zaprzemy. Chociaż tam dobrze stoi, na sankach jest podparte pewnie. Dobra, słuchajcie, tutaj tak jak wspomniałem jest trochę z korozją mały kipisz. Po pierwsze to jest od podnoszenia pozaginane. No te ranty nigdy w grupie VAG nie były jakieś szczególnie dobre. Zawsze we wszystkich Volkswagenach Audi się tutaj zagina. To jest taki problem i tu wchodzi korozja. No tutaj też z racji tej dokładki, tu naprawdę wiaderko piachu było pomiędzy progiem a tą dokładką plastikowym. Także tutaj jest sporo korozji. Takie już żerki są nawet na tym progu, także podejrzewam, że jeszcze jedna zima i już mielibyśmy przegryzioną blachę na wylot. Także to był taki ostatni moment, żeby się zainteresować tym Audi, żeby gdzieś tam Zajrzeć we wszystkie miejsca i pousuwać tam spod zderzaków i tak dalej, z tych takich miejsc. No tu na przykład wycinamy, więc nie ma problemu, jakby była dziura, to bym się nie przejął, ale gdzieś tam pod zderzakiem, nadkola wewnętrzne i tak dalej, to wszystko jest, znaczy te miejsca, te kielichy i tak dalej, nie? Te konstrukcyjne rzeczy, także w wielu miejscach tutaj już takie zalążki rdzy, że teraz powiedzmy skończy się na jakimś wyszlifowaniu, zakonserwowaniu, ale jeszcze rok, dwa i tak naprawdę mogłyby być dziury. Mimo że Audi w ocynku naprawdę dobre blacharsko są, no to już auto ma 24 lata, więc ciężko się spodziewać ideału. Dobra, słuchajcie, to żeby nie przedłużać, od tyłu zacznę tutaj rozwiercać, ponieważ chcę sobie ładnie wpasować ten bok, czyli rozwiercimy cały tutaj przy słupku, cały ten element i próg dołem. Tylko teraz tak, tu jest ciąg dalszy, dotąd jest próg i on jest tu zgrzany od spodu do podłogi, ale nie będziemy go odwiercać od podłogi, tylko ja zrobię tutaj takie równe cięcie, ponieważ pod ten szeroki próg chcę mieć tutaj jakby podstawę zostawioną taką w linii prostej, żeby coś mocować. Zobaczymy jeszcze, albo po prostu będę chciał, żeby mi chłopaki na giętarce krawędziowej, takiej numerycznej wygięli kształt o przekroju takim, jak gdzieś tam sobie wymierzę, albo będziemy po prostu robić z czegoś ten próg z jakichś tam innych elementów, zobaczymy. To wyjdzie w praniu, najpierw to odwiercę, zobaczę, jak tutaj wszystko pod spodem wygląda konstrukcyjnie, co mogę, a czego nie mogę, jak to zrobić najprościej, żeby jak najmniej ingerować w te wewnętrzne poszycia, w te takie konstrukcyjne, bo zależy nam, żeby tylko zmodernizować zewnętrzne poszycie, żeby to wyglądało nieco inaczej. Także co, wiercimy i widzimy się później przy otwieraniu. No, znaczy nie, jeszcze pokażemy, jak wiercimy, nie? Trochę, żeby nie było. Musi być trochę roboty, nie tylko moje gadanie. No, dobra, to trzeba zeszlifować tutaj tą konserwację, żebyśmy wiedzieli, gdzie są punkty. Ogólnie to jest bardzo dużo punktów, solidnie jest zgrzane to Audi. Ogólnie bardzo solidne Audi. Słuchajcie, BMiarze, solidny wóz, solidna fura. Trochę może rdzewieje, trochę się psuje, ale solidna. Solidna. No.
Give me some, I'ma catch a murder case.
Mamy nagrane odginanie, teraz jeszcze rozwiercę i nagramy ostatecznie, jak już odpada wszystko. I zobaczycie, jakie ładne, zdrowe auto pociąłem. Okropnie. Okropnie się z tym czuję. Dobra, jedź po kebaby. <laughs> O, dobra. Patrzcie, jaki był zdrowiutki próg. No, pociąłem takie ładne auto. Nie będę spał dzisiaj w nocy. O, tutaj też ładne. Z przodu tylko trochę były wżery, bo był zagięty i pod podkładką było błoto. No i trochę sobie zardzewiało, ale 25 lat, 24 lata samochód i patrzcie, jak można było dawniej, można było, no. A ja i tak to wszystko zmarnowałem. No i dobra, lecimy dalej. Teraz trzeba się zastanowić, jak to odbudować, gdzie, co jeszcze wyciąć i z czego ten próg. Także słuchajcie, pierwszy etap mamy za sobą. Pokazałem wam, że nie żartuję. Widzicie, że nie żartuję. No, także już widzicie, że nie żartuję i zapraszam do kolejnego odcinka z tej serii. Będziemy myśleć, co tu teraz wspawać na to miejsce. Musi być szeroko, próg niżej, szerzej i prościej dużo. Bez plastików, bez żadnych śrubek, bez żadnych zaślepek. Ma być ładnie, próg prosto pod lakier. No, także słuchajcie, dzięki za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam, hej!